Elo, z tej strony Leon. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z C S A, z operacji Broken Fang, razem z Koksiarzem.
Dzień dobry widzowie, albo dobry wieczór, zależy o której porze to oglądacie. Więc dzisiaj postanowiliśmy nagrać obrońcę na mapie Engage. Nowa mapa, nowy... No tryb nie jest nowy, ale w tej operacji jest nowy. I na... tryb ten polega na obronieniu B S A przed dwudziestoma pięcioma wrogami. Musimy ich zabić, więc no to wiecie. Nie możemy dopuścić do zaplantowania paki. I spodziewajcie się takiego trybu co tydzień, więc nagrania z tego trybu będą co tydzień, bo taki tryb, tylko że inna liczba wrogów i inna broń do zabicia, ich potrzebna będą w cotygodniowych zadaniach z tej misji. A teraz yy, przyjdź, zaczniemy wyszukiwać mecz i widzimy się z wami po cięciu już na mapie. Ciu.
You're ready, operators.
Siema, siema. <laughs> Witajcie po cięciu.
No, po cięciu akurat.
Załadowała nam się mapa. No i lecimy.
No, pierwsza próba oczywiście.
Oczywiście w życiu to już by była jakaś... Oj, to pierwszy, pier, wjazd na pierwszy.
Skąd jest? A, schod. Samochód. Czy drugi?
Yes, that's how it's done.
Dobra, nice. Jak ja będę ginął, to nie, nie dziwcie się, jestem trochę gorszy. Ale te boty są trudne.
R. Ale on też jest dobry. Smoki. Dobra. Kurnik wyskanowany został.
Jeden most.
Side. Co?
Yy, że tobie heada walną, a ja, że nie umiem zabić bota.
Szczepan przez ścianę w heada.
Work together, and we both will survive this.
Proszę, zreportujmy Szczepana. Gdzie on jest w tabeli? Który on jest?
B.
Leon. Dobra, pamiętajcie widzowie, pierwsza śmierć musi być, bo to jeżeli nie, nie byśmy tego nie zrobili na pierwszej śmierci, to znaczy, że jesteśmy tryhardami.
No, a my nie jesteśmy. Ja nie jestem.
Nie, my gramy, wiecie.
For fun.
My gramy dla was.
No nie! No nie! Drzwi.
Making progress, but they are not giving up yet.
Wszystko koksia zabił teraz. Ja nic nie kupiłem.
Oglądaj skina.
Masz.
Mam skina Leona, patrzcie jaki ładny, nie widzicie, no tak.
No. <laughs> Wy nie widzicie yy, mojego skina.
Masz Leon, bym ci nagrodę dał M-kę, chcesz? A nie, ty wiertarę kupiłeś.
Nie.
O nie. Leon, jak ty masz dwadzieścia trzy H P już?
Palak.
A ty sobie go nie gasiłeś?
No nie, bo, za- bo nie miałem, za późno kupiłem. Nie zdążyłem kupić.
Nie, i on znowu będzie uciekał tędy. Patrzcie widzowie, pokażę wam jak, jak te boty są wspaniałe. I on będzie biegł tędy.
Just gotta hold on a little longer.
No.
Masz Leon, emeczką dla ciebie jakbyś chciał, chcesz?
Okej. No tutaj.
Łop, y. Jaki ładny skin!
No. Hmm. Ale nie wiem skąd.
Hmm. Oj, pierwszy wjazd jest Leon. Side. I b-, most i schody, most, schody. Uciekli, no nie.
Keep it up.
Dobra, zrobiłem. Teraz nam się musi udać.
No mamy. Za drugim razem, znaczy za pierwszym razem, pierwszym, za pierwszym, no.
No. Ale drugi raz, że... Że dętka.
Tak. No tak, ale tego drugiego razu to kto by liczył? Każdy wie, że to za pierwszym. Dobra, od Nade'a zginął. Schody. Most, most, pięćdziesiąt H P miał. Ale będzie tak, będzie Leon od drzwi. Bo one zawsze idą od drzwi. Proszę państwa, zobaczcie na celownik, zobaczcie jaki aim w głowę pójdzie i proszę państwa i hedzik!
Looks like you two are having fun. Well, stay focused.
To jest właśnie Leon, to jest właśnie
We have a war to win.
Masz, masz M K.
ten pro player. Nie, ja nie chcę chyba, ale ja mam swoją przecież.
A, no zapomniałem.
A tu jest coś lepszego niż M K. Coś, coś wie się.
Flesza.
Dobra, kurnik jak zwykle należy skanować. Pamiętajcie, jak będziecie to grali, to skanujcie kurnik.
Ja nie umiem przeskakiwać. Ja nie komentuję swojej.
Co?
Ja powinien za, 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 za późno rzuciłem tego smoka. Moja wina.
They have the numbers, but we have the skill.
Leon, ty miej tego smoka w łapie już, okej? Dzięki.
Tak, już, już wiem, już wiem, już wiem.
Stay focused and you'll both come home.
Już wiem. Teraz też kupię od razu.
Dobra, dobra.
No, tak.
Pamiętajcie, do trzech razy sztuka, o.
Tak, tak, trzy razy.
Każdy, tak, każdy zawodowiec w jakimkolwiek sporcie ćwiczy do trzech razy i my też ćwiczymy do trzech razy. Side. Dwóch będzie od drzwi. Kosę robię. Szybka kosa, zamykam. O nie, side!
Doing perfect. Don't let up.
No, nice.
O, dobra. Try hard jest, digielka, niebieskie fałdy. Hedziki są same rozdawane, proszę państwa, drodzy widzowie. Ja was koksiarz uczy, jak grać.
Od razu smoke.
Skórnik znowu przeskanowany. Dwóch góra i jeden main. Side. Jest na samej górze, schował się za skrzynkami. O nie, wyszedł właśnie. Drzwi, Leon.
Rozbiłem.
Gdzie on jest?
No dobra.
Stay focused. You're doing great.
Dobra, nice. Ja sobie kupię M K od razu. I, i z granat. A ten za, za, zaczepny wolę rzucić nawet tak, bo się jeszcze pomylę. Wolę mieć w ręku od razu ten dymny, żeby się nie, nie zrobić faila żadnego. Bo ja...
Skanuję znowu kurnik. Kurnik przeskanowany. Most. I drzwi będzie ostatni.
Tu daj mi, daj mi, daj mi.
Dobra. Czy nawet mu otworzy drzwi. Gdyż on i takie otworzy drugi, drugą stronę.
No.
Fleszuję.
Don't get cocky.
Dobrze!
Kałaszek.
Battle isn't over yet.
Chcesz kołaszka, Leon?
Nie, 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 nie umiem grać, wolę M K.
Bo co? Bo on, bo on bez skina.
Precyzniejsze.
<laughs> Widzicie jak Leon?
Nie, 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 nie.
Na Keydropie wygrał coś raz w życiu.
Po prostu precyzniej.
Dobra, dobra, na Keydropie raz w życiu coś wygrałeś i od razu bez skinów to jak bez ręki.
Bez flashów? A nie, flashe są.
Leon, powiedz to memu ekranowi, który jest tak jasny, jakbym nie wiem co.
Góra. Uciekł za boksa na górze. Palę go. Gdzie on jest? A. Drzwi ostatni. Leon jest twój. Flashuję.
Two of you are doing great.
No, bałem się, że zginiesz.
Nie, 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 jakoś żyję jeszcze.
Hok. Tu jest kołaszek jakby co.
Nie, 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 nie. Wolę jednak nie. A, autokampa biorę.
O. Dobra. Smoke jest. Skanuję kurnik. Kurnik umarł. Znajduję górę. Chowam się.
Ej, Polaki. A to jest ostatnia runda?
Tak. Dobra. Jeden jest jeszcze góra i jeden jest nad nami. Nie, drzwi jeden. Drzwi, jeden drzwi i ostatni góra jest. O, wyszedł, wyszedł. Leon, celuj się w drzwi. Drzwi. Jest chuj.
Proud of you, operators.
No, nice.
Dobrze!
Nice, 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 ej.
S.
Dobra, jak, jak do trzech razy sztuka, to było do trzech razy sztuka.
L S.
No.
Dokładnie.
W sumie...
dziewiętnaście tysięcy, bardzo dobry wynik.
No, dobrym. Dla mnie, dla mnie to jest bardzo dobry wynik, bo pierwszy raz robiłem to. I do trzech razy sztuka wyszło.
No, ja nie pierwszy.
Dziękuję wam za oglądanie. Jak, jak wam się spodobało moje trochę lamienie, to, <laughs> to możecie zostawić yy, łapkę w górę, oczywiście subik. Takie, takie zadania z operacji Broken Fang będą jak co, co, co tydzień, no.
Co tydzień.
Będziemy robić cały czas te zadania.
Tak.
No i to chyba wszystko. Dziękuję wam za oglądanie.
Trzymajcie się. Cześć!
Cześć, cześć. Elo, z tej strony Leon. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z operacji Broken Fang razem z koksiarzem.
Cześć, dzień dobry drodzy widzowie. Dzisiaj nagrywamy kolejny, już drugi tryb obrońca, a tym razem na mapie sparingowej Apollo. Szkoda, że nie Apollo jedenaście, bo to był niesamowity zbieg okoliczności wtedy. I dzisiaj naszym zadaniem będzie zabicie dziesięciu wrogów dziesięcioma różnymi pistoletami, zarówno tymi, których może używać tylko T T lub tylko C T i tymi wspólnymi. Więc nie przedłużając, widzimy się z wami na mapie.
Time to get to work.
Dobrze, witajcie widzowie na już mapie. E, po cięciu, które było podczas czytywania mapy.
No, oczywiście. Mhm.
Więc co, Leon, lecimy. Ty patrzysz dół.
No, oczywiście.
E,
Tak, tak, ja dół patrzę.
ja będę patrzył środek i podwórko, albo dwa podwórka, nie wiem jak to sobie to woli nazwać, jak.
Tam, Leon, jak sytuacja u ciebie na froncie?
P dwa tysiące zabita.
Czekaj, został mój ostatni z uspa.
Doing perfect.
Okej, dobra.
Don't let up.
No to y, ja rewolwer i dual będę.
Yy, ja Digla kupię i C Z-kę. Dobra, niech podejdą, bo chcę ich bronię wziąć w razie czego.
pięć siedem ale nie będzie teraz.
Nie, nie, pięć siedem w trzeciej zawsze. Znaczy tak jak grałem, to przychodzi w trzeciej.
Duala. Zrobiono. To jeszcze...
Czekaj, zostaw go, zostaw go, bo to mój. Tylko z C Z-ką, muszę C Z-kę moją podnieść. Hej. O, dobra, zauważył mnie. Co za wallhack.
Just gotta hold on a little longer.
Dobra, nice. Jeszcze co zostało? pięć siedem, pięć siedem, pięć siedem, no to nice.
pięć siedem, pięć siedem, pięć siedem.
Nice, za pierwszym...
Za pierwszym, za pierwszym, Leon, za pierwszym, ale łatwo.
No.
Wiecie, że ja jak ja się z tym męczyłem, bo ja już to kiedyś robiłem. Znaczy robiłem to z dwoma znajomymi w różnym czasie i tak się męczyłem.
Christ, there's a big boy coming your way.
U mnie C Z-ka. Jest, kurde.
pięć siedem.
We don't do this for the glory, but damn it, you earned it.
Nice, nice, za pierwszym podejściem. W sumie bardzo szybko.
O Jezu.
Bardzo...
Dobrze, ja myślałem, że będzie się z tym męczyć godzinę. Myślałem, że ja głodny będę przez godzinę chodził.
No. <laughs> A to nam naprawdę dosłownie za pierwszym podejściem tak szybko wyszło. I chyba prawdopodobnie, prawdopodobnie chyba połączę te dwa odcinki.
Ej. A,
Ten jeden poprzedni.
a nawet mi się nie zdarzyło za pierwszym tego zrobić, jak robiłem to.
No.
Wow.
To bardzo szybko.
Całkowity kozak.
Dziękuję. Kolejne odcinki będą oczywiście jak będą misje znowu.
Obiecuję.
Te cotygodniowe.
Y, za dwa dni wchodzą kolejne.
No.
Nagrywamy to w niedzielę, a za dwa dni wchodzą kolejne misje. Nawet za trzy można powiedzieć. No i więc chyba będziecie się spodziewać od razu jak ten, jak będą nagramy, co nie, Leon?
No tak, jak, jak wejdą i pewnie.
I no.
No. I jak chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście sub, subik, łapka w górę.
I to Leon już zadecyduje.
Bo pod, pod ostatnim to bardzo fajnie zrobiliście.
Koniecznie.
Naprawdę dziękuję wam.
Róbcie tak dalej.
No, jak będzie tak dalej, to będą zawsze te z operacji. No.
Nie zmieniajcie się, pamiętajcie.
Tak, tak. No i dziękuję wszystko.
Dziękujemy za oglądanie.
Elo.
Cześć, cześć!